Nadchodzą wiosenne przymrozki, a twoje cenne sadzonki są w niebezpieczeństwie. Zanim wydasz pieniądze na specjalistyczne osłony, spójrz, co masz pod ręką. Folia bąbelkowa to twój tajny sojusznik w walce z zimnem. To genialny i darmowy sposób na stworzenie mini szklarni dla każdej rośliny. Zobacz, jakie to proste. Weź kawałek folii i delikatnie owiń doniczkę lub wrażliwe pędy młodej rośliny. Pamiętaj o najważniejszej zasadzie. Bąbelki muszą być skierowane do wewnątrz, w stronę rośliny. To właśnie te małe poduszeczki powietrza tworzą warstwę izolacyjną, która chroni przed mrozem. Zabezpiecz konstrukcję sznurkiem lub taśmą, ale nie za ciasno. Musi być zachowany swobodny przepływ powietrza, dlatego na górze zostaw niewielki otwór wentylacyjny. To zapobiegnie gromadzeniu się wilgoci i chorobom grzybowym. Taka osłona działa jak termos. W nocy utrzymuje ciepło, które gleba zgromadziła w ciągu dnia. Kluczowa rada do zapamiętania: bąbelki do środka, góra lekko uchylona. Rano, gdy tylko temperatura wzrośnie powyżej zera, koniecznie zdejmij folię, aby roślina mogła cieszyć się słońcem. Wypróbuj ten sposób już dziś, a twoje rośliny podziękują ci zdrowym wzrostem.